Cześć. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć o zespole mięśnia gruszkowatego. Jest to zespół bólowy. Myślę, że może mieć dla Was całkiem sporo ciekawych informacji i pomocnych tipów, które możecie sami też zrobić w domu. Nie przeciągając, szybko przechodzimy. Czym jest zespół bólowy mięśnia gruszkowatego? Przede wszystkim jest to ból pojawiający się w okolicy pośladka. Krótko o anatomii. Jest to mięsień, gdzie przyczep początkowy ma na brzusznej stronie kości krzyżowej, a przyczep końcowy na tylnej ścianie wierzchołka krętarza kości udowej. Jest unerwiony splotem krzyżowym od L5 do S5 nawet, dlatego często jest mylona ta przypadłość z radikulopatią właśnie na wysokości L5. Natomiast są różne testy, które terapeuta na pewno jest w stanie wykonać, aby zróżnicować dane schorzenie lub dane zaburzenie. Czym objawia się dane schorzenie? Dane schorzenie objawia się bólem podczas wykonywanych ćwiczeń, ale również podczas siedzenia lub długotrwałego stania. Jest to ból, który pojawia się już od okolicy krzyżowej albo nawet lędźwiowej i promieniuje do nogi, do przedniej strony oraz do bocznej części nogi. Obie kończyny dolne są zgięte w stawach biodrowych i kolanowych do 90 stopni około. Następnie pacjent zakłada kończynę dolną, która jest bolesna, na drugą w taki sposób, aby kostka była oparta na kolanie zdrowej nogi. Pacjent chwyta obiema rękami udo kończyny, która jest zdrowa i nie daje objawów bólowych, przyciąga ją w stronę klatki piersiowej, wymuszając przy tym rotację zewnętrzną w tej kończynie, w której pojawia się ból. Pozycja jest utrzymywana od 30 do 60 sekund.
Głównym celem leczenia właśnie mięśnia gruszkowatego jest obniżenie progu bólowego oraz mechanicznego ucisku na danym. Myślę, że to, co dzisiaj Wam pokazałem, w domu możecie sami spokojnie stosować. Pamiętajcie, aby ból nie nasilał się za bardzo. Jeżeli jesteście w stanie to wytrzymać, to spokojnie możecie próbować, może akurat Wam ustąpi. Jeżeli będziecie dalej czuć ból albo może się nawet pogorszyć, to koniecznie przestańcie wykonywać danych technik i udajcie się do specjalisty, który na pewno Wam pomoże. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.